Ponieważ bieg został wymyślony w dwa tysiące szóstym roku, by w sposób sportowy uczcić osiemdziesięciolecie szkoły, które przypadało w dwa tysiące siódmym roku.
Mhm.
Pomysłodawcą jest pan Marek Małecki, W F ista jeszcze naszej szkoły, maratończyk. Nazwaliśmy go półmaratonem Słowaka, ponieważ naszą szkołę nazywa się potocznie Słowakiem, ze względu na patrona Juliusza Słowackiego.
Mhm.
Absolwenci też szkoły zgłaszają się, by pracować jako wolontariusze. No to jest wspaniałe, po prostu tego nie da się...
Tradycja zostaje.
Tak jest.
E, tutaj mamy maluch z poprzedniej edycji Szkoły Wielkopolskiej.
Tak.
Widzę, że cały czas cieszy się tutaj ogromnym zainteresowaniem.
Maluch, jak, jak e, e-cabrio maluch, bo tak brzmi jego nazwa, jak tylko może, to wspiera nas w promocji szkoły, miasta, ziemi grodziskiej.
Rejestracji to nie ma problemu później, nie?
Nie, jest normalnie zarejestrowany, płacimy ubezpieczenie.
No, no, no.
Pan znajdzie na stronie w internecie C K Rondo Grodzisk Wielkopolski. Będzie telefon i z panem Rafałem Adamczewskim. On kiedyś prowadził warsztat samochodowy. Dzieciaki takie. Nie, nie, to jest naszej szkoły.